Władysławowo jako miasto i port zawsze było związane z wodą, z morzem, przede wszystkim z rybołówstwem. Nie możemy tych dwóch rzeczy oddzielić. Co ja widzę w morzu? Swobodę, pewnego rodzaju wolność. Rybołówstwo jest romantyczne. Ono się odwołuje do pewnych działań człowieka, które dla niektórych są niezrozumiałe, a dla innych są istotą, sensem jego funkcjonowania, działania czy jego życia. Nikt nie widzi takich wschodów i zachodów słońca jak rybacy. No może marynarze, ale to jest zupełnie inna perspektywa i inna bajka. To jest tak po takiej linii tradycja, dlaczego, co to mi daje. Tak? Zupełnie inną sytuacją jest to, czy inną przestrzenią jest to, że no, proszę zerknąć na te wszystkie tutaj obrazki, tak? Jak wyglądał kiedyś port we Władysławowie, to są lata 50. i 60. Dzisiaj ten port wygląda zupełnie inaczej. A wynika to z prostej przyczyny. Zmienia się ekosystem, zmieniają się zasoby, one się kurczą z takich czy innych względów, tak? Ale to rybołówstwo, ja jestem przekonany, że przetrwa dzięki takim ludziom, którzy z pokolenia na pokolenie chcą te tradycje jakby kontynuować.
I ze względu na nasze przywiązanie do morza i taką chęć, żeby to morze było w stanie równowagi, jako Zrzeszenie Rybaków Morskich bierzemy udział w projekcie, który nazwaliśmy Kocham Bałtyk, Czysty Bałtyk i który jest jakby drugą edycją tego działania podjętego przez nas 2 lata temu, 2-3 lata temu. Tak? Pod naszymi skrzydłami w tej chwili ten projekt wykonują 132 statki rybackie i poszukujemy zagubionych czy utraconych narzędzi połowowych w takim dosyć szerokim pasie nadmorskim od brzegu do 12 mili. Naszym zadaniem jest te utracone narzędzia połowowe wydobyć z dna, aby ten Bałtyk był czystszy, żeby był przyjazny i żeby ryby, ptaki i ssaki, dla którego ten Bałtyk, czy dla których ten Bałtyk jest jakimś środowiskiem naturalnym, nie spotykały się z takim zagrożeniem, które sieci widma mogą dla tego składnika ekosystemu wywoływać. Chcemy to oczyścić i to skutecznie robimy. I jesteśmy w trakcie tego projektu. Ja tylko mogę przywołać w tej chwili, że do utylizacji na tym etapie realizacji tego projektu oddaliśmy 16 ton utraconych, a odnalezionych narzędzi połowowych. W tej chwili na składowiskach w poszczególnych portach, gdzie my operujemy, czyli to jest Władysławowo, Kuźnica, Hel, ten cały pas, w który w skład wchodzą Sopot, Obłuże, Mechelinki, Rewa, to mamy podobną ilość tych sieci już wyłowionych, a że projekt trwa, a myśmy oszacowali, że jesteśmy w stanie wydobyć około 50 ton tych odpadów, no to dążymy do tego, żeby to zadanie, które postawiliśmy sami przed sobą, tak, zrealizować.
<laughs>